Nadzwyczajne środki finansowe dla Świętochłowic i nadzwyczajna sesja Świętochłowickiej Rady Miejskiej.
Mamy siedem konkretnych projektów.
Posiedzenie dotyczyło przede wszystkim zmian w wieloletniej prognozie finansowej i budżecie miasta, które uwzględniają wielomilionowe wpływy z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Sesja nadzwyczajna została przygotowana dlatego, żebyśmy mogli już, nie czekając na termin zwyczajnej sesji, reagować i przystąpić do procedur przetargowych wyłaniających wykonawców do projektów, które zostały zatwierdzone z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. W zasadzie od kilku dni już działamy nad tym, żebyśmy mogli formalnie wystartować z procedurami przetargowymi, tak żeby wykazać, że mamy dokumentację, w tym przypadku W P F, który zatwierdza te kwoty, które zostały przyzna-, przyznane przez rząd.
Dzięki rządowemu wsparciu zrealizowanych zostanie siedem dużych projektów inwestycyjnych. To między innymi budowa wielofunkcyjnej hali sportowo-widowiskowej i modernizacja boiska na Skałce, budowa nowego zjazdu z D T S-ki czy remonty ulic Łagiewnickiej i Zielonej.
Ja jako mieszkaniec Świętochłowic e, czuję się szczęśliwy. Czuję się szczęśliwy dlatego, że do tego budżetu, który i tak jest już bardzo optymistyczny pod względem inwestycyjnym, wprowadzone zostały kolejne środki. To jest e, kolejne trzydzieści milionów e, na ważne inwestycje dla miasta i dla mieszkańców. Środki, których do tej pory jeszcze nigdy w Świętochłowicach w takiej skali nie było. Świętochłowice w tej chwili wstępują na ścieżkę rozwoju, o którym do tej pory marzyliśmy, mówiliśmy, ale tak naprawdę realnych pieniędzy nie było.
Choć najwięcej dyskusji wzbudziła lokalizacja hali widowiskowo-sportowej, która planowana jest na Świętochłowickiej Skałce, to zdecydowana większość radnych, także tych z opozycji, była za wprowadzeniem zmian, które pozwolą na rozpoczęcie działań związanych z planowanymi inwestycjami. Przeciw było tylko dwóch radnych z ruchu Ślązaków. To pokazuje, że ważny jest zespół, który będzie wspólnie działał na rzecz rozwoju Świętochłowic, podkreśla Zbigniew Nowak, przewodniczący Rady Miejskiej.
Dzisiejsza sesja Rady Miejskiej pokazała to, że, że jest ta opozycja obiektywna, a jest też kilkoro radnych tak zwanej opozycji totalnej, tak? Że są radni, którzy są liderami w tej opozycji, którzy kreują pewien wizerunek miasta, są przygotowani do posiedzeń Rady, bardzo mocno, bardzo stanowczo artykułują swoje, swoje poglądy, ale finalnie wiedząc, że będąc przeciwko W P F-owi i w, przeciwko budżetowi miasta, blokują rozwój miasta. Za to wielki szacunek i to się nazywa właśnie dla mnie zespół.
W Świętochłowicach podkreślają również, jak ważna jest współpraca miasta z pozostałymi partnerami, tak z rządu, jak i z samorządu. Bez tego nie udałoby się pozyskać tak dużego wsparcia finansowego dla miasta.
Pokazuje to, że zarządzający w mieście bardzo dobrze współpracują i ze służbami wojewody, ze służbami marszałka.
no i przedstawicielami rządu. Te pozyskane środki, te dwadzieścia osiem milionów, które pozyskaliśmy na siedem projektów, pokazuje, że warto współpracować, ale też pokazuje, że nasze służby bardzo dobrze pracują i bardzo dobrze przygotowały te projekty, które pozyskaliśmy dla, dla, dla miasta.
Projekty, które uzyskały rządowe wsparcie, nie tylko pozwolą na rozwój Świętochłowic, ale w przyszłości mają dawać miastu dodatkowe dochody.